Idą święta, pomyśl o swoich najbliższych i zostań Mikołajem. Bejbiś, Centrum Zabawek i Artykułów Dziecięcych u Eli, Końskie, ulica Gimnazjalna 13 to najlepsze miejsce do wyboru prezentu na Mikołaja oraz na gwiazdkę. Ogromny wybór zabawek, gier, ubranek i odzieży dziecięcej. Największe hity i sprawdzone klasyki. Zabawki z reklam telewizyjnych, ale i te z dawnych lat. Asortyment dla chłopców oraz dziewczynek. Ogromny wybór dla dzieci z każdej grupy wiekowej. Na miejscu znajdziecie największy wybór klocków Lego, artykuły imprezowe. Na półkach sklepu znajduje się wszystko, co potrzebne jest na każdą imprezę. Centrum to także szeroki asortyment papierniczy. Najlepsze prezenty tylko w Bejbiś Centrum Zabawek u Eli. Teraz to wszystko w świetnych, świątecznych cenach. Na przykład Barbie lodówko-zamrażarka, teraz tylko 195 zł 50 groszy. Cyberdinozaur sterowany robot, teraz za 198,50 groszy. Odwiedź Centrum Zabawek przy ulicy Gimnazjalnej i przekonaj się o tym sam.